Nie ma większych przeżyć dla nas egzystencjalnych niż narodziny, bycie uczestnikiem narodzin i towarzyszenie w odchodzeniu. Miłość jest gdzieś pośrodku, jak równowaga między jedną pustką a drugą, bo między nimi, a zwłaszcza po śmierci, jest taki dla tych, co zostają, przeciąg metafizyczny. I ja i rodziłam dziecko i byłam przy śmierci mojego ojca, a to są zupełnie z drugiej strony gdzieś przeżycia, ale w swojej wadze bardzo podobne. Bardzo. Może jedno pomaga drugiemu. Może gdybym nie urodziła dziecka, bym nie podeszła w taki sposób do śmierci mojego ojca. Być może.
W taki sposób, czyli
Towarzyszenia i miałam wrażenie, że się urodziłam po to, żeby pomóc mu odejść. To była spokojna śmierć. To nie była jakaś ciężka agonia. Ale e, kiedy rodzi się dziecko, e, pomijam już cały trud tego, e, to masz wrażenie, że urodziłeś miłość. I kiedy odchodzi osoba, z którą nie masz konfliktu, którą kochasz i która cię kochała, bo wiem, że żałoba po kimś, z kim nie mieliśmy do końca załatwionych spraw, jest zupełnie inna, jest bardzo bolesna. Natomiast jeżeli są sprawy jasne, czyste, był przepływ w obydwie strony, to widzisz to ciało, które już jest, nie jest człowiekiem, jest ciałem. Natomiast to, co się unosi i zostaje, to nie są pieniądze, czy ich brak, to, nie, to, to jest miłość. Nie potrafisz czego nazwać, ale to, to, co zostaje, to jest miłość. To, co was łączyło za życia. I dlatego ta osoba nie odchodzi, bo miłość nie odchodzi.